Teraz pytanie, do jakich poziomów może spaść Bitcoin? I odpowiem tutaj na podstawie update'u, który właśnie widzicie na wykresie. W mojej ocenie pierwszy sensowny poziom wsparcia dla ceny i odbicie będzie miało miejsce właśnie z okolic 82, tam napisałem 85, ale lekko się pomyliłem, nie wiem dlaczego. W każdym razie chodzi o okolice 82, 83 tysięcy dolarów do 74. Czy będzie to już w najbliższych dniach, czy w kolejnych tygodniach? Na to jeszcze muszę poczekać. Muszę poczekać na zamknięcie świecy tygodniowej, która da mi kolejny potencjalny obraz na kontynuację ruchów i jak mogą wyglądać kolejne dni i kolejne tygodnie. W każdym razie aktualnie te poziomy z dolarkami, które widzicie, to są pule płynności do wybicia. Pierwsze sensowniejsze poziomy wsparcia jest to właśnie ta strefa na interwale tygodniowym i na interwale jednodniowym.